Siemanero, ja jestem Ninja trzy zero pięć sześć i dzisiaj chciałbym wam pokazać automatyczną yy, szafę? Tak to nazwę. Dobra, tutaj sobie wybieramy. I teraz wchodzimy. O, jesteśmy ubrani ładnie. No, tak to wygląda. Jeśli chcemy włożyć z powrotem tą zbroję, to klikamy przycisk i wkładamy. Teraz tak, musicie mieć wszystko, by, byle z czego, ale to będzie trudno i, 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 i. Ja to zrobię w kolejnym odcinku i pokażę wam, jak to zbudować inne te sprawy. No, tutaj będzie trudno ten mechanizm zrobić. Jeżeli wam się uda, to ja wam tak będę pokazywał.
Nie zalałam ci kawy?
Mm, tam muszą być dwa proszki. Tam, tam, o. Tam, gdzie jest płytka. I tutaj jest przejście do redstone'owego bloku. Tutaj jest przejście i tu się otwiera note block. I teraz, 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 oj, <laughs> nie chcąc walnąłem screenshota. To ja możemy wybrać na przykład to. Raz, trzy. To wybieram na cztery, bo oczywiście potki są bardzo trudne. A na przykład teraz weźmiemy yy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, możemy też tak zrobić. O! I tak też można. I chyba mechanizm zepsułem. Chyba tak. Nie, nie zepsułem. Jeszcze bałem, że zepsułem mechanizm. Dobra, tutaj się nie spaliła pochodnia. Dobra, tak to wygląda.
I, i zapytaj, czy chcą jeszcze kawę.
Yy, przepraszam, że teraz ktoś mi mówi w tle, ale to moja mama do siostry.
Tutaj
Dobra, wkładamy jeszcze raz i tak to wygląda, dokładnie tak. Dobra. Ja, oj, przepraszam. <laughs> O, chłe. Ja wam nie pokażę teraz, jak to zbudować, ale pokażę wam, jak to zbudować w następnym odcinku. Dokładnie tak. Ale jakoś to ładnie nie, nie urządziłem i inne te kupy.
Kubunia, ciepło już? Hmm?
Mm.
Malutki.
Tu, jeśli chcemy, to tutaj robimy tak, bo to jest od tego jak coś. Wy to możecie spokojnie zrobić na survivalu. No to tak samo działa. A dlaczego tutaj są drewniane przyciski? Tu. Bo zobaczcie. Raz i dwa.
No to tylko sobie wezmę tak. Mm, przepraszam, żeby mi... Oj, sorki. Patrzcie. Yy. Kamienny przycisk o wiele krócej y, przetrzymuje energię, a drewniany dłużej. I dobra, ja kończę. To ja to nawet zbudowałem na wersji jeden sześć cztery, a więc na innych wersjach to może nie działać. A przy nagrywaniu mam tylko tyle F P S-ów, spoko. Dobra, no to ja kończę. Nara, cześć.
Co otworzyć ci? Daj. Mama poszła po picie, chodź.
Czekajcie chwilę, ja zakończę.
Nie wychodź, bo tam jest pan. Kubuś.
I nara, cześć.
Nie wychodź, bo pan.